Okej, teraz wszystkie osoby z penisami słuchają. Po pierwsze, bądźcie głośni podczas seksu. To nie jest tak, że my mamy tylko jęczeć i wzdychać, a wy po prostu coś sobie burkniecie pod noskiem i w ogóle zero dźwięku. Nie, nie, nie. Jęczenie podczas seksu jest po prostu bardzo ważne i ogółem atrakcyjne. Spontaniczność. Dobra? Siedzimy, no nie? I mówimy nagle swojej partnerce, słuchaj, jak ja bym cię chciał. I zaczynamy ją na przykład całować, po czym przenosimy się albo do pokoju, albo robimy to tu, w tym miejscu. I nawet jak jesteśmy w miejscu publicznym, możemy zaciągnąć swoją partnerkę do toalety i pokazać jej, że chcemy ją tu i teraz. Nagłe zmienianie pozycji, łapanie. Jeżeli wasza partnerka lubi, jak ją się klepie w pupę podczas seksu, nie każcie jej się o to prosić, błagam. Możecie też ją lekko rzucić o ścianę, przycisnąć swoim ciałem, ale z tym ostrożnie. Oczywiście całujemy partnerki podczas seksu, ok? Nie dojdziemy nagle, jeżeli będziecie robić tylko ok? Nie walimy jak mielonego, ok? To musi być intensywne, troszkę głębokie, trzeba się wczuć w rytm ciała, przyspieszyć, ale lekko i powoli. Dajcie temu czas, błagam. Powiedzcie nam dokładnie, czego chcecie z nami spróbować, co chcecie, żebyśmy my wam zrobiły lub co chcecie zrobić nam, dobrze? Jakaś fantazja związana z nami, może macie coś nowego, czego chcecie spróbować, albo może na przykład chcecie nas zobaczyć w jakimś przebraniu lub w jakiejś bieliźnie. Powiedzcie nam od czasu do czasu, że o nas myślicie, jak się masturbujecie, ale uwaga, to musi być wasz partner, partnerka, nie piszemy tego randomowej osobie, na przykład Angelice z drugiego roku, która nigdy nas nie widziała na oczy, tylko to musi być bliska osoba. Podczas minety, kochani, seksu oralnego, nie wgapiajcie się w nas, dobra? My chcemy sobie na spokojnie dojść, się zrelaksować, musimy się skupić. To jest poza tym zły kąt, no. Jak tak się na kogoś gapisz, no to po prostu dwa podbródy, wszystko naraz wychodzi. Więc błagam, nie chcemy o tym myśleć, że mamy te dwa podbródy, więc możecie sobie tam zerkać, ale nie wgapiajcie się. Nie, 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 to jest krępujące. I oczywiście każda osoba jest inna, ale jak rozmawiałam sobie z koleżankami czy coś, czy z własnego doświadczenia, takie rzeczy po prostu się sprawdzają. Całuski.